T-14 Armata, omówienie i opis, czyli najnowszy i najnowocześniejszy z rosyjskich czołgów. Zbudowany nie tylko według innej filozofii niż te wcześniejsze rodzime rosyjskie konstrukcje, ale w ogóle według nowego pomysłu na czołgi. T-14 powstał według koncepcji, która ma łączyć wszystkie czołgi nowej generacji, czyli bezzałogowa wieża, załoga bardzo dobrze zabezpieczona w kadłubie, odseparowana od AMO i możliwość zastosowania armat o większym kalibrze niż dotychczas. Tu od razu zaznaczę, że jest to pojazd w trakcie badań prototypowych. To nie jest pojazd produkowany seryjnie. To jest prototyp. Seryjna produkcja jeszcze się nie rozpoczęła. Ale na początku sama nazwa, ponieważ określenie armata oznacza całą platformę, całą rodzinę, która ma powstać na platformie gąsienicowej. Poza czołgiem T-14 mają na niej powstać inne pojazdy. A samo oznaczenie czołgu to właściwie T-14. Duża część z tego, co mówię, to oczywiście założenia, nie coś, co już działa. Tutaj musimy mieć to na uwadze. Producentem jest Ural Wagon Zawod. Długość T-14 wynosi 8,70 m, szerokość 3,5 metra, wysokość 3,30 m. Tutaj ten ostatni parametr, czyli wysokość, mocno odróżnia T-14 od wcześniejszych czołgów, oczywiście produkcji rosyjskiej, ponieważ tutaj należało zastosować inną wieżę, większą wieżę i również kadłub, który musi pomieścić całą załogę. Masa armaty ma wynosić 55 ton, czyli mniej niż obecnie produkowane zachodnie odpowiedniki T-14, ale też więcej niż masa na przykład czołgu T-90, czy też innych tych własnych ich konstrukcji. Tutaj należy wyjaśnić, skąd ta masa. Pamiętajmy, że T-14 ma zapewnić bardzo dobrą, bardzo dobrą ochronę załogi, przez co to opancerzenie kadłuba musi być odpowiednio cięższe. Więc będzie ten czołg cięższy niż na przykład T-72, T-80, T-90. Ale dzięki zastosowaniu bezzałogowej wieży, która może być zdecydowanie słabiej opancerzona niż w przypadku tych wież załogowych, T-14, zapewniając podobny albo też według projektantów lepszy poziom zabezpieczenia niż konstrukcje zachodnie, może być od nich lżejsza. Tutaj jeszcze raz, ta wieża ma być bezzałogowa, w niej nie ma być ani jednego członka załogi, co oznacza oczywiście, że T-14 będzie miała odizolowane AMO od załogi, czyli nawet po trafieniu penetracji załoga ma wyjść z tego cało. Czołg oczywiście może być stracony, czy też na przykład wieża, ale załoga ma wyjść z tego cało. Projekt na przykład nowego Abramsa z bezzałogową wieżą, automatem ładowania i również załogą trzyosobową też ma mieć masę około 55 ton. Tutaj tak Na marginesie. Chociaż pamiętajmy, że przecież te najnowsze wersje Abramsów, które są obecnie produkowane, to ich masa wynosi 67-68 ton, no ale ten przyszły pojazd amerykański, nie wiadomo czy będzie się nazywał Abramsem, z tą bezzałogową wieżą, automatem ładowania i załogą zmniejszoną do 3 osób, ma właśnie ważyć podobnie jak T-14. Napęd w T-14 ma zapewnić silnik wysokoprężny 12H360, osiągający moc 1500 koni mechanicznych, czyli poziom obecnych czołgów na przykład produkcji zachodniej. Ma to pozwolić na osiągnięcie 80-90 km na godzinę, ale prędkość ta najprawdopodobniej zostanie ograniczona. Pamiętajmy, że tak samo jak w przypadku innych tego typu pojazdów, ta prędkość realna nawet może zbliżać się do 100 km na godzinę, ale powoduje to, że dochodzi do zbytniego obciążenia gąsienic, zawieszenia, no całego można powiedzieć, całej konstrukcji, dlatego ta prędkość najczęściej jest ograniczana na przykład do 60 kilku kilometrów na godzinę. Zasięg ma wynosić ponad 500 kilometrów. Załoga siedzi z przodu kadłuba, obok siebie, czyli trzech załogantów siedzi obok siebie. Składa się z trzech osób: dowódca, kierowca i działonowy. Siedzą oni w takiej bardzo mocno opancerzonej kapsule, która ma zapewnić im bardzo dobrą ochronę przed tymi wszelkimi zagrożeniami. Oznacza to jednak też to, że załoga musi obserwować to, co dzieje się wokół pojazdu przez zestaw radarów, kamer, czujników, plus to wszystko musi być w odpowiedni sposób przedstawione, żeby ta świadomość sytuacyjna była na odpowiednio wysokim poziomie. Tutaj oczywiście będzie bardzo duży problem, chociaż należy zaznaczyć, że większość tych projektów najnowszych czołgów, tych czołgów nowej generacji, właśnie będzie się tak prezentowało. Załoga w kadłubie, odseparowana od wszystkiego, co się da, maksymalnie chroniona i będzie musiała wykorzystywać szereg rozwiązań, żeby wiedzieć, co się wokół pojazdu dzieje. W bezzałogowej wieży ma być, właściwie już jest 125 mm armata 2A82, ale ma być możliwość jej zmiany na armatę 152 mm 2A83. Łączny zapas ammo ma wynosić 45 sztuk, z czego 32 sztuki ma być w automacie ładującym, to znaczy w magazynie automatu ładującego, a 13 sztuk w zasobniku, który też oczywiście ma zostać odseparowany od załogi. Tutaj należy zaznaczyć, że ta armata 152 mm to by było naprawdę coś. Oczywiście gdyby była w stanie spełniać te wszystkie parametry, jakie Dodatkowo w wieży jest karabin 7,62 mm oraz drugi, taki sam sprzężony z głowicą obserwacyjną dowódcy. Rozważano też zastosowanie KMA 12,7 mm, działka automatycznego, granatnika automatycznego, ogólnie takich systemów, które mogłyby zwalczać cele, nie wykorzystując tej głównej armaty. Duże możliwości, jeszcze raz podkreślę, miałaby mieć ta armata 152 mm. Nie wiemy, czy w ogóle są egzemplarze prototypowe armaty właśnie z takim działem. Pancerz ma być ze stali 44S SVSH plus pancerz reaktywny Malachit oraz aktywny system ochrony system Afganit. Oczywiście to wszystko ma zapewnić bardzo dobrą ochronę załodze. Pamiętajmy, że tak jak wspomniałem, sama wieża, ta bezzałogowa wieża nie ma być aż tak mocno chroniona, jak sam kadłub, czy też sama załoga. Ona ma się jednak znajdować w kapsule, która ma być bardzo mocno chroniona, czyli całkowicie inaczej, całkowicie inne podejście niż do tej pory było w tych projektach właśnie pochodzących ze wschodu, gdzie ci załoganci byli takim niezbyt ważnym elementem. Tu ma być inaczej. Jeszcze raz podkreślę, to jest coś, co pokrywa się z tym spojrzeniem na te nowoczesne, nowe czołgi, przedstawiane również na przykład na zachodzie. Do tego będzie się dążyć. Oczywiście to, że wieża jest słabiej chroniona, oznacza, że będzie łatwiej ją spenetrować, chociaż oczywiście tutaj załodze powinno się nic nie stać, ale oznacza to też zmniejszenie się masy. Bardzo duża zaleta. Początek projektu takiej uniwersalnej platformy bojowej Armata oraz projektu samego T-14 to początek naszego wieku. Pierwszy prototyp zaprezentowano w 2013 roku, a taka publiczna prezentacja to rok 2015, czyli parada w Moskwie. No, w czasie przygotowań do tej parady jeden z tych prototypów zepsuł się akurat w nieodpowiednim miejscu, no i nie ruszył dalej, ale później już się udało nim jeździć. Do służby miały one wejść już za rok, za dwa od tej publicznej prezentacji. Mamy rok 2022 i na razie jakoś nie widać tego wejścia do służby, chociaż tu należy zaznaczyć, że powstało jak do tej pory około 20 sztuk. Takie są takie dane, do których dostałem się. Jednak cały czas wypływają filmy, zdjęcia z tych testów. Tutaj należy zaznaczyć, że była taka posłucha trwająca jakiś czas, no ale przez ostatnie kilka miesięcy te filmy zaczynają wypływać i są tam Są tam prezentowane T-14, które ćwiczą czy też testują się. Oceniając T-14, można powiedzieć, że gdyby osiągnięto te zakładane cele, to niestety powstałby bardzo dobry czołg. Oczywiście spełniający te założenia czołgów nowej generacji. No ale na razie jest on w fazie projektu. Problemów może być dużo. W tym do tych głównych należy silnik o wystarczającej mocy, ale i też żywotności, przyrządy obserwacyjne dające załodze pełen pogląd sytuacyjny, co się dzieje wokół nich, oraz oczywiście wyposażenie elektroniczne, od czego w dużej części Rosja została odcięta. Na razie nie wiemy zbyt dużo o T-14 Armata. To jest projekt bardzo, no można powiedzieć, ambitny i zobaczymy z czasem, co z niego wyniknie. Dziękuję za uwagę. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.